Czego się nie spodziewałem, ale poczułem. Sesja odbyła się w mieszkaniu prowadzącej. Poprosiła mnie, żebym przygotował dwadzieścia pytań. Nie wiedziałem jeszcze wtedy, że nie każde z nich naprawdę się liczy, z punktu widzenia duszy. Bo są pytania, które z naszej perspektywy wydają się ważne, ale dla naszej duszy mogą nie mieć żadnego znaczenia. Czasem nie otrzymamy odpowiedzi, czasem nie powinniśmy jej dostać, by nie zaburzyć ścieżki, decyzji, doświadczeń, które jeszcze mają nadejść. Na niektóre z moich pytań po prostu nie było odpowiedzi. Dziś już wiem, nie były istotne. To pytania są tylko punktem zaczepienia. Moim zdaniem wystarczy dziesięć, ale dobrze je przemyśleć. Kiedy sesja się zaczęła, poczułem rozczarowanie. To nie działa. Nic nie czuję. Nie jestem w tym stanie. Ona mnie nie wprowadziła. Pojawiło się polecenie. Wyobraź sobie windę. Ale widziałem tylko ciemność. Kiedy poprosiła, bym znalazł przełącznik światła. Nic. Nadal ciemność. Prowadząca myślała, że sesja się nie uda. Zaczęła zadawać pytania z listy. I wtedy pojawiła się pierwsza myśl. Odpowiedź. Bez zastanowienia. Po prostu była. Zauważyłem coś. Im mniej analizowałem, im mniej kombinowałem, tym więcej się pojawiało. Obrazy były jak z pogranicza snu. Pomyślisz o górach i widzisz góry. Nie jak na filmie, ale wiesz, że to góry. Pytanie o moją śmierć w Ameryce Południowej. Obraz, który się pojawił, był konkretny. Indiański mężczyzna spadający w przepaść. Widziałem to z boku, jakby moja świadomość już opuściła ciało. Szedłem za lamą. A może go szukałem? Zapytano mnie o ubranie. Czy sam je uszyłem? Nie. Żona. A jak miała na imię? Paulente. Pytanie o Morze Śródziemne. Dlaczego tak bardzo lubię w nim pływać? Zobaczyłem siebie, mężczyznę w białej koszuli i ciemnych spodniach, pływającego między statkami z czasów korsarzy. Woda była turkusowa. Nie czułem strachu. Czułem wolność. Potem padło pytanie o mojego przewodnika duchowego. Nie zdążyłem jeszcze nic powiedzieć. Tylko pomyślałem o nim. I wtedy miłość. Głęboka, czysta. Zaparło mi dech. Z oczu popłynęły łzy. Nie mogłem nic powiedzieć. Prowadząca zapytała, co się dzieje. Odpowiedziałem, czuję miłość. Tylko tyle.
Jedyną rzeczą, jaką otrzymałem od przewodnika, było imię. Ale wystarczyło tylko o nim pomyśleć i znów to samo uczucie. Później padły pytania o moją rodzinę. Na wiele z nich nie było odpowiedzi. Ale kiedy padło pytanie o moją żonę, to samo uczucie. Jak przy przewodniku. Wtedy to poczułem. To moja bratnia dusza. Wciąż się razem inkarnujemy. Wciąż ze sobą pracujemy. Pomagam jej. Ona pomaga mi. Związałem się z nią w tym życiu. Szukaliśmy się. I znaleźliśmy się. Padło też imię mojej babci. I znów to samo uczucie. Dowiedziałem się, że była moim opiekunem tu, na ziemi. Dlatego tak dobrze czułem się u niej. Bezpiecznie. Ciepło. Spokojnie. Kiedy padło pytanie, co twój przewodnik duchowy chce ci przekazać? Pierwsza myśl była zaskakująco prosta. Kot. Co to znaczyło? Żebym chodził własnymi ścieżkami. Żebym zaufał swojej naturze. A może, że mam mieć kota, jak chciała moja żona. A może chodziło o tego kota sąsiadów, który przychodził do nas zimą, ogrzać się, zjeść coś, zasnąć. Zawsze przynosił spokój. A gdy sąsiedzi się wyprowadzili, kot zniknął. I coś w domu się zmieniło. Tego samego dnia żona znalazła ogłoszenie. Kocięta do oddania. Pojechaliśmy. I jeden z nich wybrał nas. I jest z nami. Już dwa miesiące. Jak wygląda mój przewodnik? Zobaczyłem eleganckiego mężczyznę, jakby angielskiego arystokratę z dziewiętnastego wieku. Czarny garnitur, cylinder, uśmiech. Spokojna obecność. Babcia, znów w szacie jak z klasztoru. Spokojna, ciepła. Pytanie o radę starszych. Zobaczyłem trzech siwowłosych mężczyzn w białych szatach, siedzących za stołem. Ten obraz był krótki, ale silny. Zapytałem o pewną osobę z pracy. I nagle ciemność. Nie obraz, tylko brak światła. Pytania o wypadek, o rzeczy z życia. Bez odpowiedzi. Jakby ich nie było. Jakby nie miały znaczenia z perspektywy duszy. Znowu pomyślałem o żonie, babci, przewodniku. I znów to uczucie. Miłość. Jaki kolor ma moja dusza? Fioletowy, czerwony, pomarańczowy.
Biały. Czy jestem wysoko rozwiniętą duszą z aurą przechodzącą przez pasma do bieli? Czy zostałem zdegradowany? Nie wiem. Jakie jest moje prawdziwe imię? Zielona, spiralna galaktyka. Litery. O S. Czy żyję sześćdziesiąt tysięcy lat? Cisza. Brak odpowiedzi. Sen. Zniszczony świat. Przeraźliwy dźwięk. Noc. Ucieczka. Samotność. Czy jesteś sam? Nie. Z kim? Z żoną. Jaki rok? dwa tysiące pięćdziesiąty piąty rok. To bez sensu. Będę miał prawie dziewięćdziesiąt lat. A w tym śnie mam dwadzieścia pięć trzydzieści. Może to nie ten świat. Może nie ta wersja mnie. Może nie przyszłość, tylko inna rzeczywistość. Nie wszystkie pytania muszą mieć odpowiedź. Czasem wystarczy poczuć. Czasem najważniejsze jest to, co poruszy cię tak głęboko, że zapomnisz język, a zostaną łzy. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, jeśli poczułeś, że to nie przypadek, zostaw ślad. Daj łapkę w górę, żeby ta treść mogła dotrzeć dalej, do tych, którzy też szukają odpowiedzi. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich historii. A w komentarzu napisz, co poczułeś. Może wspomnienie, może znak, może pytanie. Dziękuję, że tu jesteś. To nie koniec. To początek. Twój.